W tym odcinku przybliżymy sobie podstawowe typy danych dostępne w języku Python. W tym celu stworzymy w Pythonie prostą grę tekstową działającą w terminalu. Będzie to gra typu wisielec, która polegać będzie na odgadywaniu przez użytkownika liter w słowach lub zdaniach. Zaczniemy jednak po kolei od stworzenia gry, w której zgadujemy pojedynczą literę. Na początku gry wylosujemy pojedynczą literę, której odgadnięcie będzie zadaniem użytkownika. Posłużymy się modułem random, który dostarcza nam funkcję umożliwiającą wylosowanie pojedynczego elementu z zadanego zestawu. Zestawem liter, z którego dokonamy losowania, będą małe litery angielskiego alfabetu. Python dostarcza nam moduł string zawierający symbol ASCII lowercase. Do symbolu tego przypisane są właśnie małe litery angielskiego alfabetu. W tej chwili nasz kod importuje dwa moduły i wykonuje funkcję randomChoice, której argumentem jest zestaw małych liter alfabetu angielskiego. Wynik wykonania tej funkcji zapamiętujemy w zmiennej, którą nazwałem letter. Sprawdźmy, czy nasz program do tej pory wykonuje się tak, jak oczekujemy. W tym celu po prostu wypiszemy wartość zmiennej letter i uruchomimy cały program. W następnym kroku pobieramy od użytkownika typowaną przez niego literę. Użyjemy po prostu funkcji input, która zwraca nam to, co użytkownik wprowadzi na klawiaturze. Wynik tej funkcji przypiszemy do zmiennej, którą nazwę guess.
Mając już zarówno naszą losową literę oraz tę podaną przez użytkownika, możemy dokonać ich porównania i wyświetlić komunikat o rezultacie, czyli o wygranej bądź przegranej. Nasza gra umożliwia w tej chwili tylko pojedynczą próbę odgadnięcia wylosowanej litery. Zmodyfikujemy teraz program tak, aby użytkownik mógł próbować zgadywać wielokrotnie. Program zakończymy, kiedy użytkownik poda właściwą, wylosowaną wcześniej literę. Utworzymy nową zmienną, którą nazwiemy OK. Będziemy w niej przechowywać informację o tym, czy użytkownik podał właściwą literę, czy nie. Początkową wartością tej zmiennej będzie wartość false. Dodamy teraz pętlę while, dzięki której będziemy powtarzać fragment kodu odpowiadający za pobieranie odpowiedzi użytkownika oraz jej porównanie. Wynik porównania przypiszemy do naszej zmiennej OK. Aby śledzić stan zmiennej OK w kolejnych krokach pętli, dodamy na chwilę instrukcję print w celu wypisania zawartości zmiennej OK. Nasz program działa poprawnie. Usuńmy zatem tę nadmiarową instrukcję print. Do programu dodamy obsługę zliczania prób podjętych przez użytkownika. Potrzebujemy do tego zmiennej liczbowej. Zainicjujemy ją wartością 0 zaraz przed rozpoczęciem pętli while, w której znajduje się kod odpowiedzialny za wczytanie odpowiedzi użytkownika. Zliczać będziemy właśnie te odpowiedzi, zatem bezpośrednio po wczytaniu odpowiedzi użytkownika zwiększymy przechowywaną liczbę prób o 1.
Na końcu programu, za całym blokiem wewnętrznym pętli, dodamy instrukcję wypisującą stan licznika podjętych przez użytkownika prób. Uruchomimy teraz cały program i prześledzimy jego wykonanie. Program znajduje się w pliczku hangman.py. Uruchamiamy go pod interpreterem Python i obserwujemy wyniki. Uruchommy go ponownie. Jak widzimy, nasz licznik zlicza próby użytkownika poprawnie.